Hejka, więc dzisiaj witam się z wami w trochę innych kolorach, jak pewnie zauważyliście, ale spokojnie, kiedy przyjdziemy już do filmiku, wszystko wróci do normalności, ale chciałam tak inaczej trochę zacząć ten filmik, bo w końcu są to vlogmas i stwierdziłam, że będą one bardziej świąteczne, można powiedzieć. Bo dzisiaj mam dla was listy i paczki od was, dlatego że byłam dzisiaj na poczcie, dostałam bardzo dużo kartek świątecznych. Postanowiłam, że wam je teraz pokażę, bo potem będę miała ich za dużo i znowu te filmiki będą bardzo długie. Oprócz tego jeszcze dwa tygodnie temu byłam na poczcie i tych paczek trochę mi, mi się uzbierało, dlatego teraz przejdę już do filmiku i pokażę wam, co od was dostałam. Pierwszą paczkę, jaką tutaj mam, jest od Julki. Dostałam tutaj jeżyki. Muszę powiedzieć, że jest to smak z dzieciństwa. Uwielbiałam jeżyki kiedyś, jak byłam młodsza. No i taki fajny bryloczek z literką A, czyli moim inicjałem. Bardzo Ci dziękuję. Następnie mamy paczkę od Natalii. Natalia wysłała mi tutaj przepiękną ramkę, która niestety w paczce się złamała. Ona by tak fajnie miała stać, połączone takie dwie ramki. O, tak to miało wyglądać, ale to złamało się. Niestety, jest mi z tego powodu bardzo przykro. Oprócz tego są tutaj zdjęcia z prośbą o podpisy, więc oczywiście odeślę. I taka malutka, słodka kokardka. Następnie mam tutaj mega dużą paczkę, z której wszystko mi wylatuje, dlatego że rozerwała mi się. Dostałam tutaj mega dużo rzeczy, naprawdę wszystko mi wylatuje. Postaram się Wam pokazać kilka z nich przynajmniej. Dostałam Snickersa, bardzo dziękuję. Oprócz tego mam tutaj Czarodzieje z Waverly Place. To uwielbiałam. To jest mój ukochany serial Disneya, bardzo za to dziękuję, na pewno sobie przeczytam. I przepięknie zrobiony zeszyt, zobaczcie, z One Direction, jest cały obklejony i z zdjęciami. Zeszyt jest prześliczny, no zobaczcie. Mega, mega mi się podoba. I to jest paczka od Ani, Aniu, bardzo Ci dziękuję. Następna paczka jest od Karoliny. Karolina wysłała mi tutaj moje zdjęcie z Patrykiem, również z prośbą o nasze podpisy. List i taki przepiękny rysunek, zobaczcie, jest mega słodki. Jestem ja, Patryk, Paulina i Dominik. Bardzo mi się to podoba, muszę sobie to gdzieś przywiesić. Ekipa Skato. Przepiękny, naprawdę bardzo Ci dziękuję. Następnie mam tutaj list, który dostałam od mojej Wicki Oli. Tutaj mamy zdjęcie moje do podpisu i zdjęcie to dostałam od Wiktorii. I tutaj mamy kolejne zdjęcie z prośbą o podpis i zdjęcie jest od Aleksandry. Kolejna paczka jest od Gabrysi i coś tak czułam. Dostałam tutaj herbaty z Liptona. Wszędzie wyczuję ten zapach, to są owoce leśne. Od razu czułam, że gdzieś jest tutaj ta herbata. List oraz tutaj takie duże zdjęcie z prośbą o podpis. Tutaj dostałam zdjęcia od Sylwii, są zdjęcia również całej ekipy z prośbą o podpisy. Tutaj dostałam mega dużą paczkę od Anastazji, są tutaj takie drobiazgi, między innymi jeszcze lakier do paznokci i zdjęcia do podpisu, więc bardzo Ci dziękuję. Następnie tutaj mam list od Sary, a tutaj mam jeszcze paczkę od Wiktorii, od Gabi. Kolejna paczka jest od Zuzanny, tutaj dostałam pastele i skitlesy. Kolejna paczka jest od Agnieszki i od Agnieszki dostałam, zobaczcie, mega, mega, mega dużo zdjęć do podpisu. Dostałam też Snickersa i zobaczcie mojego ulubionego KitKata z masłem orzechowym, więc bardzo, bardzo Ci dziękuję. Pierwsza kartka świąteczna i kartka ta jest od Patty. Od Patty dostałam też zdjęcia do podpisu. Dalej tutaj mamy paczkę od Magdaleny. Tutaj mam od Magdy i od Weroniki. Tutaj od Klaudii dostałam dwa lakiery do paznokci, jeden taki zielony, a drugi biały. Tutaj paczka od Rosalii, zdjęcia do podpisu oraz moje ukochane żelki Haribo. Bardzo, bardzo dziękuję. To jest ostatnia moja miłość. Mogłabym jeść całymi dniami oraz zielone skitlesy. Tutaj od Karoliny dostałam przepiękny zeszyt z myszką Miki. Następnie tutaj mam paczkę od Martyny. I tutaj druga paczka również jest od Martyny. Oraz tutaj taką, zobaczcie, karteczkę z moimi idolami i z moimi zdjęciami. I jest to kartka od Karoliny. Kolejne żelki, tym razem takie misie. Jejku, naprawdę dziękuję. To jest paczka od Alicji. Tutaj dostałam paczkę od Darii i Daria wysłała mi tutaj płytę z napisem od Muchonator i w środku jest płyta dla Angeliki od Funky. Niestety nie wiem, co tu jeszcze jest, dlatego że tą paczkę dopiero dzisiaj odebrałam, ale jak tylko to obejrzę, to na pewno dam y, wam gdzieś znać i jak mi się podobało coś, co jest na tej płycie. Tutaj dostałam takie przepiękne rysunki, tu jestem ja i rzeczy związane ze mną wypisane, a tutaj mamy One Direction i te rzeczy dostałam od Kingi, Sylwii i Natalki, więc bardzo wam dziękuję. Kolejna paczka jest od Alicji. Alicja tutaj wysłała mi tutaj fioletowe skitlesy, zobaczcie. I te skitlesy dostałam od Ali, Marysi i Oli, więc bardzo wam dziewczyny dziękuję. Więc tutaj dostałam taką paczkę, widzicie, dla Little Monster od Julki i Ani, więc bardzo wam dziewczyny dziękuję. Zobaczcie, tutaj od Patrycji i Natalii dostałam takie przesłodkie kapcie świąteczne. Mega wam dziewczyny dziękuję, strasznie mi się podobają. Tutaj mam jeszcze trzy kartki, które są z Dnia Niepodległości i tutaj dostałam jedną od Ani, drugą dostałam od Julii, a trzecia jest od Zosi. I tutaj dostałam taką prześliczną pocztówkę z Sydney i to jest od Asi. Bardzo Ci, Asi, dziękuję. Następnie tutaj mam paczkę od Kamili i od Zuzi oraz tutaj dostałam taką paczuszkę z małymi drobiazgami od Ali. Tutaj mam paczkę od Karoliny i Julki i wysłały mi tutaj dziewczyny takie dwa notesiki oraz taki balsam do ust. I tutaj kolejna paczka od Zuzi. Paczka, która jest od Magdaleny i tutaj dostałam moją ukochaną czekoladę z Rossmanna. Następnie tutaj mam paczkę od Natalii i Natalia wysłała mi tutaj dwa sneakersy, więc bardzo Ci za to dziękuję oraz taką ramkę malutką z moim i Patryka zdjęciem. Bardzo dziękuję. Kolejna paczka tutaj jest od Pauli. Następnie mam tutaj paczkę od Marty i to nawet pokazywałam Wam we vlogu, jak zaadresowała tą paczkę. Dla missus Beaver, no to jest po prostu przecudowne, naprawdę. Dostałam tutaj dwie herbaty, to są chyba herbaty y, takie poziomkowe oraz taką wazelinę również poziomkową, więc bardzo, bardzo Ci dziękuję. Tutaj kolejną paczkę z drobiazgami dostałam od Julki. Tutaj mam jeszcze dwa listy, oba są od dziewczyn o imieniu Karolina. I tutaj kolejne dwa listy są od Leny i ten również od Karoliny. Tutaj zobaczcie, jak pięknie przyozdobiona świątecznie koperta. I tutaj mam również list od Elizy. Tutaj pokażę Wam jeszcze może parę kartek, więc pierwsza z nich jest taka z One Direction i ta kartka jest od Gabrieli, więc bardzo Ci dziękuję. A tutaj teraz kilka takich świątecznych kartek, ta mi się mega podoba. I to jest kartka od Ali, naprawdę jest prześliczna. Następnie tutaj mam kartkę taką niebieską i to jest kartka od Natalii, od Magdy. Tutaj mamy kartkę, która mi się mega spodobała. Kartka jest od Natalii z taką taksówką z napisem I love Angelika Mucha. Tutaj mam od Klaudii, a ta jest od Weroniki. A tutaj kartka, która jest własnoręcznie robiona, no zobaczcie, jest prześliczna. I to jest kartka od Karoliny. Dostałam, zobaczcie, taką fajną karteczkę od Wiktorii. Tutaj mam jeszcze dwa listy, jeden jest od Natalii, a drugi jest od Oliwii. Oraz tutaj jeszcze od Aleksandry i od Oliwii. List od Martiny. Oprócz tego mam jeszcze tutaj e, pełno zdjęć. Tutaj mam podpisać dla Ady, dla Martyny, dla Kasandry. Tutaj jest po kilka zdjęć, więc oczywiście odeślę. Tutaj mam jeszcze kartkę od Ani oraz taką pocztówkę z Malty. Ok, więc to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeśli chcecie mi coś wysłać, to zawsze pod każdym filmikiem macie adres mojej skrytki pocztowej, gdzie możecie wysyłać wszystkie kartki świąteczne i cokolwiek jeszcze tak naprawdę chcecie. Ja Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmiku. Pa! Dzisiaj mamy osiemnastego grudnia. Dzisiejsza nagroda to prezent ogrzewacz do rąk. Tutaj mamy dzisiejszą nagrodę i zobaczymy, kto ją dostanie. Nagroda trafia do Zuzanny Sobutek. Godzina czternasta w tą sobotę dwudziestego grudnia pod Pałacem Kultury i Nauki w Warszawie.